Ta afera według Polaków bardzo zaszkodzi obecnemu rządowi. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Takie sformułowania nie odpowiadam.
Spokojnie powiedzieliśmy, żeby zamrozić te pieniądze.
Ja mogę, ja mogę powiedzieć, co się zdarzyło, że K P O zostało odblokowane.
One wpłyną dopiero, jak przejmiemy władzę. Poseł Łącki tutaj w tym studiu powiedział, co się zdarzyło.
No właśnie mówię, co się zdarzyło, że K P O zostało odblokowane. To jest, są dwa kamienie, przepraszam, bo K P O to są te kamienie, które wyznaczają inwestycje i reformy, które powinny zostać zrealizowane, zawarte w K P O, które dotyczą obszaru praworządnościowego.
Bardzo dziękuję za miły odzew pod przedostatnim komentarzem, gdzie trochę pożaliłam się Państwu na niemiłe opinie związane z tym, co mam w tle. Dostałam bardzo pozytywny odzew dotyczący tego, że Państwo chcą, aby ikona Świętej Rodziny była za mną. Ja tego też chcę, a więc nic się nie zmienia. Dziękuję wszystkim z Państwa, którzy są aktywni, którzy komentują, pozostawiają polubienia, a także subskrybują mój kanał. Wielkie podziękowania również za wsparcie, to wyrażane poprzez wirtualną kawę, a także super podziękowania tutaj na YouTubie. Jeżeli ktoś z Państwa zechciałby pokazać w ten sposób, że podoba mu się to, co robię, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. A dziś przychodzę z tematem, który jest w pewien sposób odpowiedzią na liczne komentarze, które są pozostawiane przez Państwa pod różnymi wideokomentarzami. Czy to na temat sondaży, czy nie na temat sondaży, czy na temat afer rządu Donalda Tuska. Przewija się jedno stwierdzenie: skoro jest tak źle, to dlaczego w sondażach Koalicja Obywatelska ma tak wysokie słupki poparcia? Skoro afera goni aferę, to dlaczego wciąż największe poparcie ma Koalicja Obywatelska? No i szanowni Państwo, mamy nowy sondaż poparcia dla partii politycznych, gdzie pewnie nikt nie będzie zaskoczony, Koalicja Obywatelska cały czas jest na pierwszym miejscu, to prawda, ale co najważniejsze, kiedy przeliczy się wyniki z tego sondażu na mandaty, to Koalicja Obywatelska traci władzę i nie ma zdolności koalicyjnych, bo dzisiejsi koalicjanci Koalicji Obywatelskiej, czyli P S L i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, znajdują się poza Sejmem. Jedynym koalicjantem, który w takim układzie dostałby się do Sejmu, jest Lewica, ale ma tak mało mandatów, że z Koalicją Obywatelską razem nie zdołałyby uzyskać większości. Po drugiej stronie jest PiS i Konfederacja, które co prawda nie zdobyły pierwszego miejsca i jeszcze nie prześcignęły Koalicji Obywatelskiej, ale gdyby połączyły siły, to okazuje się, że miałyby dużo więcej niż dwieście trzydzieści jeden głosów wymaganych do rządzenia. Chodzi o sondaż przeprowadzony przez pracownię United Surveys dla Wirtualnej Polski. Z tego sondażu bardzo ucieszył się szef M S Z-u Radosław Sikorski, który przecież w polityce jest od wielu, wielu lat, a jakiś doradca albo puścił tego tweeta i nie przemyślał, albo sam Radosław Sikorski nadal przeżywa to, co wydarzyło się w Waszyngtonie i triumfuje, że nie było tam Karola Nawrockiego i chyba nie przeliczył sobie tych mandatów, bo stwierdził, że w wyniku tego sondażu może przekonywać, że pogonimy faszyzm, czyli wygramy, wygramy wybory, stworzymy rząd. No klops, absolutnie zero, guzik z pętelką, nic takiego się nie dzieje. No bo tak, Koalicja Obywatelska w tymże sondażu ma pierwsze miejsce, dwadzieścia osiem przecinek jeden procent poparcia, to wzrost o dwa przecinek trzy punkta procentowego, co nadal jest bardzo zaskakujące, no bo ostatni czas to brak jakichś ewidentnych sukcesów tego rządu, afera K P O, do której przejdziemy za chwilę. Te wzrosty ja widziałabym być może w efekcie rekonstrukcji rządu, że jednak jest jakiś plus od społeczeństwa za to, że ta rekonstrukcja została przeprowadzona. To, że ta rekonstrukcja została przeprowadzona w sposób szczątkowy, zdymisjonowano kilku ministrów, a wiceministrowie w większości nadal pozostają na swoich stanowiskach, to już kwestia odrębna. Drugi jest PiS, dwadzieścia siedem przecinek cztery procent poparcia i to spadek o zero przecinek dziewięć punkta procentowego. Trzecia Konfederacja z dobrym wynikiem, wyższym niż w większości sondaży, siedemnaście przecinek trzy procent poparcia i to jest spadek o zero przecinek jeden punkta procentowego, ale w stosunku do poprzedniego badania United Surveys. Do Sejmu weszłaby jeszcze tylko Lewica, niewiele ponad wymaganym progiem pięcioprocentowym, Lewica pięć przecinek pięć procent poparcia. Poza Sejmem, zresztą już to już jest kolejny sondaż pokazujący taki trend, P S L trzy przecinek sześć procent poparcia, Partia Razem trzy przecinek jeden procent poparcia, Konfederacja Korony Polskiej również trzy przecinek jeden procent poparcia oraz Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, której notowania lecą na łeb na szyję, dwa przecinek sześć procent poparcia. I wydaje się, że Donaldowi Tuskowi udała się sztuczka z przerzuceniem winy za aferę K P O właśnie na Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. Donald Tusk od początku odcinał się od tej afery. Przerzucał winę na dwa ośrodki. Po pierwsze, to oczywiście było Prawo i Sprawiedliwość. Tusk mówił, że przez to, że przez długi czas Polsce nie wypłacano tych pieniędzy właśnie dlatego, że rządziło PiS, że PiS łamało praworządność, te pieniądze ruszyły dopiero teraz, no i mamy bardzo mało czasu na wydatkowanie środków z Krajowego Planu Odbudowy, a kiedy jest mało czasu, to dochodzi do nieprawidłowości, bo urzędnicy się spieszą. Drugim winnym była Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, która to przecież ma swojego ministra, panią Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, odpowiedzialną za fundusze europejskie. Gdy te wyniki podzielono na mandaty, to jest najistotniejsze zawsze, bo procenty procentami, ale fakty się liczą, czyli miejsca w parlamencie, dłonie, które można zaliczyć jako swoje szable w głosowaniu, to Koalicja Obywatelska ma sto siedemdziesiąt cztery mandaty, PiS naprawdę niewiele mniej, bo sto sześćdziesiąt dziewięć mandatów, a Konfederacja dziewięćdziesiąt dziewięć mandatów. Z kolei Lewica w takim układzie uzyskałaby osiemnaście mandatów. No i w analizie do sondażu czytamy, że najwięcej mandatów zdobyłaby Platforma, jednak różnica względem PiSu jest niewielka, zaledwie pięć miejsc w Sejmie. Z kolei Konfederacja z dziewięćdziesięciu dziewięcioma mandatami stałaby się kluczowym rozgrywającym. Zarówno sojusz Platformy z Konfederacją, dwieście siedemdziesiąt trzy mandaty, jak i PiSu z Konfederacją, dwieście sześćdziesiąt osiem mandatów, zapewniałby wyraźną większość. Trudno jednak sobie wyobrazić koalicję partii Donalda Tuska z partią Sławomira Mentzena. O wiele łatwiej za to partnerstwo Konfederacji z PiSem. I teraz przechodzimy do drugiego sondażu. To jest sondaż przeprowadzony dla dziennika Rzeczpospolita, w którym zapytano respondentów o to, czy afera z K P O zaszkodzi obecnemu rządowi. Ja uważam, że wyniki tego sondażu pokazują, że Donaldowi Tuskowi naprawdę sprytnie udało się przerzucić winę za aferę z K P O na koalicjantów. Dlaczego? Dlatego, że jak zaraz Państwu pokażę, zdecydowana większość Polaków uważa, że K P O zaszkodzi rządowi, ale z drugiej strony przed chwilą przywołałam Państwu sondaż i Koalicja Obywatelska cały czas w tych sondażach kolejnych jest na pierwszym miejscu. Spadają za to wyraźnie notowania Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Wydawałoby się, że w takiej sytuacji bardzo powinno rosnąć PiSowi, no bo skoro Donald Tusk zalicza kolejną aferę, to przerzucamy się na drugą stronę. No wcale tak nie jest, rośnie Konfederacji. Wydaje się, że PiS nie stanowi dzisiaj takiej jednoznacznej, ewidentnej alternatywy dla tych, którzy są zmęczeni rządem Donalda Tuska. Z badania wynika, że według prawie siedemdziesięciu trzech procent ankietowanych afera z K P O zaszkodzi temu rządowi. Przeciwnego zdania jest dwadzieścia dwa przecinek siedem procent badanych, którzy twierdzą, że to, co działo się z unijnymi funduszami, nie wpłynie na sytuację rządu Donalda Tuska. Co istotne, w grupie wyborców koalicji rządzącej prawie pięćdziesiąt cztery procent wyborców uważa, że cała sprawa negatywnie wpłynie na odbiór rządu. czterdzieści procent osób uważa inaczej, więc widać ewidentnie, że informacje związane z K P O, z niejasnościami docierają już nawet do wyborców koalicji rządowej, ale ci również nie odwracają się od Donalda Tuska, bo Donald Tusk wskazał winnych PiS i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Ci będą jeszcze bardziej dążyli do tego, żeby wysadzić z siodła Szymona Hołownię. To też jest bardzo ciekawe, bo gdzie jest Szymon Hołownia? Jest na urlopie. Gdzie jest Szymon Hołownia? Gdzie dzieje się afera K P O? Gdzie dzieją się całe rozmowy wokół Ukrainy? Kłótnia o to, kto w Waszyngtonie z Polski powinien być, Szymona Hołowni nie ma. Wygląda trochę na to, że Szymon Hołownia stara się przeczekać bardzo niekorzystną dla swojej formacji sytuację, jednak to przynosi odwrotny skutek. Brak głosu Szymona Hołowni nie jest dowodem na to, że on nie chce wchodzić w spory i bić piany, ale jest dowodem na to, że go po prostu nie ma, że się nie interesuje albo że się poddał. Co interesujące, najbardziej zdecydowani wobec negatywnego wpływu K P O na rząd są wyborcy lewicy. Aż dziewięćdziesiąt jeden procent jej elektoratu uważa, że ta sprawa zaszkodzi rządowi. Dosyć świadomi wydają się także być wyborcy trzeciej drogi. Tutaj sześćdziesiąt osiem procent uważa, że K P O, no, nie pomoże obecnej władzy i zwolennicy Platformy Obywatelskiej. Tutaj więc być może leży odpowiedź na te liczne pytania, dlaczego skoro jest tak źle, to dlaczego Koalicja Obywatelska jest cały czas pierwsza? Dlatego, że Donald Tusk uprawia bardzo sprytną socjotechniczną grę. Wina jest zawsze przerzucana na kogoś. To cały czas działa, a niecałe dwa lata tego rządu, ale Donaldowi Tuskowi udaje się cały czas przerzucać winę na złych koalicjantów. Tu albo jest winien Władysław Kosiniak-Kamysz, albo winien jest Szymon Hołownia, on jest najczęściej winny, winny, no a zawsze jest winne Prawo i Sprawiedliwość. Na razie jeszcze duża część wyborców wierzy Donaldowi Tuskowi. Pytanie, jak długo, jak bardzo teflonowi są wyborcy na afery, na kłamstwa, na niespełnione obietnice. A może trzeba pogodzić się z tym, że to jest ta część elektoratu, około trzydzieści procent, która nieważne co zrobi Koalicja Obywatelska, ile razy skłamie, ile razy oszuka, zawsze będą na K O głosować, dlatego że tak bardzo nienawidzą PiSu. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach, proszę o polubienia tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.